Chcę, żebyście sobie wyobrazili, choćby przez sekundę, budzenie się każdego dnia przy dźwięku dronów nad głową, nie wiedząc, czy przeżyjecie noc. Dla milionów ludzi w strefie Gazy to nie jest koszmar. To rzeczywistość. Rodziny kulą się ze strachu, gdy spadają bomby. Dzieci, z marzeniami tak wielkimi jak twoje czy moje, są zmuszone dorosnąć zbyt szybko. W szpitalach brakuje leków. Szkoły stają się schronami. Jedzenie i czysta woda to luksusy. To nie jest tylko konflikt. To systematyczne niszczenie przyszłości narodu. Dorośli debatują o liczbach, ale najważniejsze są życia. Prawdziwi ludzie, prawdziwe historie, kryjące się za tymi liczbami. Ludobójstwo to nie tylko słowo. To jest to, co dzieje się, gdy społeczeństwo jest celem ataku z powodu tego, kim są. Cisza świata to nie tylko obojętność, czasami to współudział. Jeśli to oglądasz i czujesz się bezsilny, wiedz jedno, twój głos ma znaczenie. Za każdym razem, gdy zabierasz głos, udostępniasz lub przekazujesz darowiznę, stajesz w obronie człowieczeństwa.
Ignore the silence as well as the screams of.
Wiem, że łatwo jest przewinąć dalej, ale ludzie Gazy nie mogą przewinąć swojej rzeczywistości. Potrzebują nas, nas wszystkich, byśmy się przejmowali, domagali sprawiedliwości i działali. Więc proszę cię, nie odwracaj wzroku. Dowiedz się więcej. Porozmawiaj ze znajomymi. Udostępnij ten film. Wspieraj organizacje pomagające na miejscu, bo cisza pomaga oprawcy, nigdy uciskanej osobie. Bądźmy pokoleniem, które odmawia ignorowania ludobójstwa. Wybierzmy empatię. Wybierzmy działanie. Dziękuję za wysłuchanie i, co ważniejsze, za troskę.